Yeah.
Witamy serdecznie w hotelu Diamond w słonecznym brzegu Bułgarii. Oto nasz pierwszy dzień. Główni bohaterzy Maja, Malwinka i Kubuś. Powiedzcie, jak mija wam pierwszy dzień? Co najważniejsze, bardzo, bardzo gorący. Jak się czujecie po pierwszym dniu, który dopiero się zaczął nam?
Fajnie! Dobrze!
Jest dobrze? Jakie plany na dzisiaj mamy?
Pojechać sobie na basenie. Będzie dzisiaj disco polo.
Tak? I co jeszcze będzie?
Możemy
Pójść na rynek.
Na ryneczek? A, na zakupki.
kupić maskę, pójść nad morze.
A powiedzcie, jak pogoda dzisiaj kształtuje się w naszej Bułgarii?
Fajnie!
Jak? Chyba jest very, very hot.
Dziwne jest to.
Jak to powiedziałem po angielsku? Very, very hot?
Dziwne jest to.
Bardzo, bardzo gorąco.
A, tak jest.
Dziwne jest to, że jak jesteśmy w Bułgarii, to musimy rozmawiać po angielsku.
No.
Przecież to normalnie, przecież jesteśmy w Bułgarii.
Tak.
Ale trochę trudno.
Język angielski wszędzie się przydaje, prawda?
Tak, tak.
Tak. Jaka jest woda w basenie? Maja, jak tam ciepło jest?
No, <laughs> trochę zimna woda.
Zimna woda? Malwinka, jak jest woda, ciepła czy zimna?
Ciepła.
Cieplutka, o widzisz. Chyba.
Nie polecam.
No, siadajcie i zjeżdżajcie, dzieciaki.
Nie polecam, kiedy jest gorąco, bo wtedy nie można się.
Słucham?
Nie można
Zjeżdżać? Bo gorąca.
jeść, ale niestety musiałam tak sobie.
No. Co tam sobie wybrałeś za przysmaki? Fantę? Jak smakuje?
Dobrze.
Dobrze. A co tam Kubuś wybrał?
Jak no co?
W naszym Coca-Colkę.
Coca-Colę!
Ja niestety Sprite'a wypiłam.
Wypiłaś. I co, fajnie się bawimy?
Tak.
Mm.
Ale fajniejszy będzie na 7 dni, będzie disco.
Idę chyba po dolewkę.
Idę po dolewkę.
Disco.
Idę po dolewkę.
Ja też. Ja też.
Bo ma mało.
Dolewkę?
Wiecie bilecki? Ja też.
Jezu, same dolewki.
Pa!
Pa!
Widzimy się później.
Mam was. Tutaj są wasze skarby. Tu sobie te doleweczki bierzecie cały czas.
To mamy różne smaki i to takie trochę niezdrowe.
No, teraz już wiem, gdzie jest wasza baza, okej.
Zdrowe, ale pyszne.
Wszystko jasne. No. Idziemy sobie prosto z hotelu na plażę. A plaża jest bardzo bliziutko, prawda?
Musicie nam pomóc. Jak ktoś jest z Bułgarii, no to musicie dać dużo łapek, żeby znaleźć na nas kulki, bo będzie
Kulki z automatu. Idziemy teraz atakować kulki z automatu, bo w Bułgarii też są.
jest bardzo dużo.
<laughs>
I są prawie promocje, bo są za jeden, za dwa.
Za jeden, za dwa lewy. No więc życzcie nam powodzenia, a my idziemy atakować automaciki, prawda?
Tak. Ciekawe, czy nam nikt nie ukłamie tymi antami.
<laughs> Okej, tak. Główny deptak, Słoneczny Brzeg. No. Tak, wszystko jest fajnie. A wieczorem ile ludzi tu było, nie? I wejście na plażę. W takich pięknych sceneriach koło bary. Bar Viking znany. Tutaj. Tak to wygląda. I oczom okazuje nam się morze w słonecznym brzegu. Tak to wygląda. Słoneczny brzeg. Czyste, piękne morze. Tam w oddali, spróbuję to przybliżyć, jest Nesebar, gdzie też pojedziemy. I tutaj płynie stateczek do tego Nesebaru. Zaraz się dowiem właśnie, w jakiej cenie. Tam są nawet w miarę górki. Postaram się pojechać na rowerze, pokazać wam też traskę. Jakąś jedną.
Tak jak puściłem przed chwilką informację na tablicy, 15 lewa kosztuje w jedną stronę za dorosłą osobę, a 5 lewa za dziecko. Jak się bawimy na wakacjach?
Super!
Elegancko! A Kubuś jak się bawi dzisiaj na wakacjach?
Super!
A jak pogoda dopisuje?
Mega!
Chyba jest niebieskie.
Epicko!
Tak jest. Dziewczyny, co dzisiaj jeszcze robimy?
Na disco!
Na disco!
Polo!
O, disco będzie właśnie tutaj. Dzisiaj.
Mama, she said, roll it, roll it, papa, he said, holy moly, everybody want a chocolate. Candy, candy, on the bucket, ready, ready, everybody want a chocolate. Choco, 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 everybody say chocolate. Choco, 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 everybody say chocolate. Chocolate, choco, choco, chocolate, choco, choco, chocolate, choco, choco, chocolate, choco, choco, choco. Mama, she said, roll it, roll it, papa, he said, holy moly, everybody want a chocolate. Choco, choco, candy, candy, on the bucket, ready, ready, everybody want a chocolate. Choco, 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 everybody say chocolate. Choco, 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 everybody say chocolate. Chocolate, choco, choco, chocolate, choco, choco, chocolate, choco, choco, chocolate, choco, chocolate, choco, choco, chocolate, choco, choco, chocolate, choco, choco, chocolate.
Wave to the people on the left hand side now. Wave to the people on the right hand side now. Wave to the people with the pretty backside. Now we do it all again and we feel alright. A choco choco, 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 a choco choco.
Everybody say a chocolate. Come blood out like a ball.
Charlie Black song, them right just at the hot spot. Come wine for me, diggy, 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 diggy. Girl, come wine for me, diggy, diggy, diggy. Girl, you fat, fat like say you have shape. Come wine up your body, girl, wine up for me. Wine for me, diggy, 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 diggy. Girl, you never, girl, you never hear about me. Merry Christmas time is a place. Come wine up your body, girl, go on your knees. Bump off the, bump off the, bump off the road. Bump off the, bump off the, bump off the road. Yeah, the position, baby, girl. Do what me say, girl, listen to me, girl. Shout it, shout it, shout it. Impress the eye, impress the soul. Yeah, the position, baby, girl. Take your time up on your knee, girl. Do what me say, girl, listen to me, girl. Slap it up, slap it up, slap it up, slap it up. Follow along more tube and then I slap it up. Skin smooth like a silk, girl, let me slap it up, girl. Anywhere we party, yeah, you hot it up.
Taki oto wieczór w Bułgarii, pełen emocji, a teraz właśnie Malwinka pije z Majeczką drineczki. <laughs> Smacznego, pyszne soczki. A jest i Bartuś, przyszedł Bartuś. Bartek, jak ta sytuacja? Gdzie ty byłeś? Gdzie ty byłeś z nami tam, co?
Gdzie ty byłeś?
Gdzie ty byłeś, co? No, Kuba.
Kuba, chodź!
I tak to wygląda.
Patrzcie, jak ja się spinam. Patrzcie, ja się spinam.
No i to zjeżdżamy. Hej! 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 Hej!
Jest! Brawo!
Co wpadło?
No.
Mogę też coś popić? Mogę też coś popicie?
Brawo!
Mogę też coś popić?
No, blisko. Jest! 3! Ach. No, prawie. No. Blisko.
Spróbuję jeszcze raz.
Super.
Brawo!
Brawo, super. Animacje w pełnej scenerii. A tam rywalizacja kolejna. A tu tańce. Rybki nazywają się Gararufo. Opis zostawiam Wam w wersji angielskiej. Klient przychodzi, wstawia sobie do tego akwarium nogi, a one wykonują robotę. Jak, Majka?
Super!
Super jest? Co dzisiaj w planie?
Będziemy cały dzień na plaży, jeszcze do basenu.
Ale wiecie co?
Uuu, Kuba, plan jakiś? No.
Bo my razem doszliśmy aż do boju.
Jeszcze kupi
No.
Chcemy teraz sobie dać taki challenge, że teraz będziemy pływać, ale do boju.
Okej.
A w jakim kraju jesteście? Hej.
Bułgarii.
To głośno, w jakim kraju jesteście?
Bułgarii!
Nad jakim morzem?
Czarny.
Tak jest, dobrze.
Tak jest. Żebyście pamiętali potem.
Życie nocne trwa na całego w Słonecznym Brzegu Burgas. Tak to wygląda u nas w Bułgarii. Cały czas muzyczka w tle. A z tyłu tam zamek jest Nesebar, gdzie będziemy niedługo podążać. Maja, jak ta imprezka nocna? Jest git. Wtedy się trzymamy do samego końca wakacji. A tu mamy jeszcze muzyczkę, pokażemy.
Ladies and gentlemen, please welcome Masters of the Dance.
Tak to wygląda nocny wieczór w Słonecznym Brzegu. Ciąg dalszy.
Masters of the Dance.
Nema više meseca. Nema tebe, nema mene. Ničeg više nema
A teraz zapraszamy na
Everybody
Ja nie mam.
20.
23.
Tak, nie mam.
23.
22.
And next number is 26, 26, 26, 26, 26.
Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny dzień i kolejny fajny dzień. Ponieważ jesteśmy w starym mieście Nesebar. Zapraszam do oglądania.
To jest biskupstwo z początków VI wieku, tak? Końcówki V-VI wieku, a później przemianowane, tak, od IX wieku jako właśnie to biskupstwo. To, co widzimy teraz, to jest IX wiek, bo te podwaliny to jest V, VI.
IX wiek.
Na początku coś było, ale potem się zburzyło i to jest...
I zaczęli to.
IX wiek to jest to, co widzisz, nie? No to też stare, nie?
No to to jest ciekawe. Też.
1200 lat temu.
No, mega stare.
Nie, więcej, 1300, przepraszam.
Mhm.
Tu sobie dotknij. O tak, trzymaj ty chcesz.
Piąty,
Dawaj, Barto, Maja.
Martin.
Kapelusz ci spiało.
Bardzo fajne, wąskie uliczki. Przyciągają turystów. Ma swój klimat, a wkoło starożytne budowle. Tak wygląda kościół zbudowany na początku XIV wieku.
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you would Notice me. Then our eyes would meet. I would feel my heart beat. When you looked and smiled at me. Back then our love was so strong. We wanted this to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would not even notice me. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now I don't know you.